Pompa uruchamiana była czujnikiem ruchu. Ale gdy konie odkryły świetną zabawę i pompowały całą wannę i więcej, zrezygnowałem z tego. Sam włączałem pompę, gdy prosiły mnie, stukając w wannę. W lecie, mimo upałów, tygodniami nie piją wody. Wystarczy tylko świeża trawa w rosie. Więcej piją, gdy się pocą w podróży. Najwięcej piją zimą, gdy jedzą suche siano. W mrozy zamarzała woda stojąca w wannie, więc zrobiłem nieszczelny korek, by pozostająca zdążała wypłynąć przed zamarznięciem. W większe mrozy zamarzała woda w rurze. Nie przeszkadzały temu nachylenia rury ani kabel grzewczy w niej. Wtedy ciągnąłem wodę wiadrem kołowrotem ze studni. Jednej suchej wiosny do podlewania warzyw uruchomiłem wodociąg, bo studnia okazała się mało wydajna. W końcu podłączyłem do wodociągu podgrzewane poidło.
No.
Tygodnie trwało uczenie konia nowego miejsca pojenia, bo było ono wcześniej odgrodzone pastuchem elektrycznym i jeden koń chyba w tym miejscu dostał kopa.
No chodź, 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 chodź. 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 Chodź, chodź, no chodź, malutki, chodź, chodź.
To był drut o tu, od tego słupka tam. A teraz nie ma, ale... No chodź. Masz, masz. No chodź, chodź. Chodź, koniku. Konik. Masz. Napił się konik. No. O.
Jeszcze? No chodź, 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 koniu, chodź, koniku, chodź.
No chodź. Chodź, masz. Chodź. Chodź. Masz, masz. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze?